Czy słyszeliście już może o stosowaniu tzw. peptydów w sporcie? Substancje te stały się w ostatnich latach popularne, szczególnie wśród osób uprawiających aktywności siłowe. Wpisując w wyszukiwarkę słowa peptydy, siłownia, sport, rozwija nam się dość duża oferta różnej maści substancji o bardzo zmiennych właściwościach. Co tak naprawdę wiemy o ich działaniu, czy są skuteczne, a przede wszystkim co wiemy o bezpieczeństwie w ich stosowaniu. Może część z Was, drodzy słuchacze, zna ten temat. Jeśli tak, dajcie znać proszę w komentarzu, co o tym sądzicie. Zachęcam jednak do odsłuchania odcinka w całości. W dzisiejszym odcinku skupiłem się na jednym z peptydów nazywanym BPC-157. Na wstępie warto zauważyć, iż sam produkt z reguły sprzedawany jest poprzez internet jako substancja przeznaczona do celów badawczych. Szerzej, dlaczego tak jest, opowiem dalej. Substancja ta została wyizolowana podczas badań na ludzkim przewodzie pokarmowym. Jej wydzielanie odbywa się przez żołądek. BPC-157 strukturalnie jest oligopeptydem składającym się z 15 aminokwasów. Domniemanym mechanizmem działania BPC-157 ma być promowanie wzrostu naczyń krwionośnych poprzez zwiększanie produkcji VEGF, czyli skrótowo tkankowego czynnika wzrostu naczyń. Takiej innej substancji, która odgrywa ważną rolę w wytwarzaniu się nowych naczyń. Dodatkowo innym mechanizmem jest zmniejszenie się stanu zapalnego. BPC-157 ma też stymulować regenerację poprzez zwiększenie produkcji kolagenu, a w dalszej kolejności innych białek oraz ochronę przed stresem oksydacyjnym. Samą substancję badano w kontekście regeneracji ran oraz roli w chorobach zapalnych, zwłaszcza dotyczących przewodu pokarmowego. Chcę zwrócić uwagę, że substancja była testowana jedynie na modelu tkankowym oraz zwierzęcym. Sprzedaż tej substancji jest na ogół opatrzona klauzulą, iż nie jest to środek do przeznaczenia typowo sportowego, a jest to środek przeznaczony do przeprowadzenia badań naukowych. Jest tak dlatego, ponieważ obecnie nie dysponujemy badaniami naukowymi określającymi profil bezpieczeństwa stosowania tej substancji u ludzi. Ciężko jest określić, by stosowanie tej substancji miało znaczenie dla poprawy treningu i czy zasadniczo w ogóle jest bezpieczne. Dlatego osoby rozważające zastosowanie tych substancji, peptydów, m.in. BPC-157, powinny wiedzieć, iż może to skutkować wyeliminowaniem z konkurencji profesjonalnej w sporcie oraz iż nie ma aktualnie gwarancji, iż w ogóle stosowanie tych substancji jest bezpieczne oraz że faktycznie działa.